W dzisiejszym odcinku musimy sobie pogadać o snajperkach, bo bardzo dużo ludzi teraz narzeka na internecie, że o, snajperka jest za bardzo overpower, takie rzeczy. Dla mnie nawet powiem, że za słaba, co nie? Nie będę kłamał, nawet za słaba jest ta snajperka, bo powiem tak, ta snajperka TAC pięćdziesiąt jest okej, co nie? Jest zarąbista ta snajperka, nie będę kłamał. Fire rate jest totalnie do dupy ta, na serio. Jak powiemy, zabijesz jedną osobę i druga osoba do ciebie biegnie, no to już jesteś dead, co nie? Na serio, już jesteś dead, w ogóle nie masz szans, bo w ogóle ta snajperka jest dobra, co nie? Bo to robi tak one shot, one kill, bo na serio, no powinny robić snajperki one shot, one kill, no zazwyczaj robi, co nie? Może tam kiedyś się wyjdzie, że nie robi, ale to rzadkość, co nie? Że nie, nie zrobi. Ale jak chłop już podskoczy, no to już jesteś dead, co nie? Bo już wtedy trafisz go w brzuch, albo tam chłopie w jego private parts, no to wtedy w ogóle już nie zabijesz go. I to jest takie gówno, co nie? Bo na serio, snajperka powinna być one shot, one kill, co nie? Dla mnie powinna być one shot, one kill. No powiemy tak, jakbyś trafił go w nogę, no to lo- logiczne, że nie, nie, nie one shot, one kill, co nie? No to okej, ro- rozumiem. Kur... No i właśnie to jest to! Fire rate w tej snajperce jest totalnie do dupy! To musi przeładować dziesięć lat, żeby to było można strzelać. Ja lubię tą snajperkę, co nie? Ja lubię w Extended Fight a snajpić, co nie? Bardzo lubię snajpić. Od zawsze snajpiłem snajperkami, ale kurde, w tej grze jakoś mi tak, nie wiem. No, tak jak tutaj, no strzeliłem i w ogóle jest to opóźnione nawet. Te przyciski, jak przyciskam kiedyś, to są opóźnione, jak strzelam. Nie wiem, czemu tak jest. Ale tak jest, bo wiesz, bardzo dużo ludzi narzeka na to, że wiesz, że snajperka jest one shot, one kill, a ludzie muszą, wiesz, normalną bronią cały mag i na go mogą nie zabić. Powiem tak, od zawsze była snajperka one shot, one kill, nie będę kłamał, co nie? Ja jestem przyzwyczajony, że w każdej grze, której grałem, było one shot, one kill, tylko tutaj jest jakoś, że no. Jeszcze ta snajperka tak pięćdziesiąt gadam, nie jest aż taka słaba, co nie? Jeszcze jest dobra, co nie? Jeszcze można zabić kogoś, co nie? Easy można zabić, ale jak powiemy tak, jak zaczniemy grać tą snajperką, M czterdzieści cztery, ta snajperka jest najgorszą snajperką, co nie? Powiem tak, ona jest zarąbista w tym, że wiesz, no że szybciej strzela, co nie? O wiele szybciej strzela niż tamta snajperka, co nie? O wiele szybciej, ale jest ten minus, że no, że ona w ogóle nic nie zadaje obrażenia, co nie? Że jak powiemy strzelić go w brzuch albo w ciało, tak o dotąd, no to jest hit marker, co nie? A jak powiemy strzelić do głowy, no to już jest kill, ale dla mnie to jest nie powinno, no bo powiemy, dobra, niech tu będzie, że musisz dwa razy kogoś zabić, żeby wiesz, no to niech przynajmniej fire rate przyspieszą, bo kurde, ten speed to kurde jest gówniany, co nie? Kurde, strzelasz tylko, to musisz wyczekiwać, no to wtedy od razu dedasz, co nie? Ja nie wiem, ja od zawsze byłem snajperem, nie wiem, od Black Opsa dwa nawet już grałem snajperką, tam było zarąbiście, w Call of Duty teraz w tych nowych jest zarąbiście, no może teraz mi się gównianie gra w Call of Duty, ale to nieważne, ale powiem tak, snajperki są dowalone, co nie? Nikt nie narzekał, że o, że overpower takie rzeczy. No no i znowu fire rate mnie znerfił. I zawsze dla mnie snajperki były one shot, one kill, co nie? Może tam wiesz, dobra, rozumiem, jak trafisz kogoś w nogę, okej, rozumiem, że wow, nie będzie one shot, one kill, logiczne, co nie? Ale jak trafisz kogoś, nie wiem, chłop ci podskoczy, trafisz go tam, nie wiem, w brzuch albo, nie wiem, jego private part, o tak jak tutaj. No to już nie było trafienie, no, bruh. Muszę go trafić dwa razy. Okej, ja rozumiem to, żeby było tak.
Ja się sam zabiłem. Ja rozumiem, żeby tak było, że wiesz, że na tej snajperce two shot, żeby zabić, ale żeby przyspieszyli przynajmniej fire rate, bo na serio ten fire rate, jak se pomyślę, no to nie jest taki dobry, co nie? Bo na serio, bo tak powiemy normalnymi broniami, no to ja w ogóle nie mam funu, co nie? Ja wiesz, próbuję kiedyś sobie pograć w X D N T V sobie normalnymi broniami i nie mam funu w ogóle, zero funu mam, jakoś w ogóle, nie wiem, dla mnie to nie jest nic satysfającego, co nie? Jakoś tak, kurde, wiesz, to jest dla mnie normalne, jak wiesz, snajpię, co nie? Dla mnie to jest normalne, co nie? Dla osoby, której całe swoje życie grało, nie wiem, S M G karabinkiem, dla niego to będzie normalne, wiesz, granie S M G, a nie snajperką, co nie? A ja jestem przyzwyczajony do snajperki i dla mnie to jest normalne, co nie? Że wiesz, że snajpię sobie takie rzeczy. I też jest problem z tymi snajperkami, że patrz, jak będę teraz sprintował i teraz strzelę, teraz strzelam. Wiesz, jaki to jest, kurwa, delay? Że patrz, strzelam i to jest dopiero musi zatrzymać się, wyciągnąć tą... A nie powiem co i musi strzelić, to jest takie denerwujące, na serio. Jak powiemy, jesteś kurde pod presją, co nie? Bam, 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 kurde, nawalasz się z ludźmi, no to na pewno dedniesz, co nie? Jak zrobisz no-scope'a, to jest dziewięć na dziesięć, że dedniesz, co nie? Może masz ten jeden procent, że zabijesz kogoś, ale to jest rzadkość, co nie? Bo kurde, zazwyczaj dedniesz. No tak jak tutaj, powinno to być zabicie, ale no nie jest to zabicie. Ludzie narzekają, że to jest za bardzo overpower te snajperki. Bardzo łatwo je w ogóle, wiesz, uniknąć takie rzeczy. Możesz tylko porobić troszeczkę movement. Nie jest to za ciężki movement, że kurde musisz jakieś backflipy rzeczy robić, tylko musisz w prawo, lewo strajfować i już masz kurde unik na snajperkę, co nie? Wtedy zabijesz go easy. Ale to takie, no nie rozumiem, czemu tak dużo ludzi płacze, co nie? To jest, kurde, od tylu lat jest tak snajperki w Call of Duty, w C S-ie, w każdej grze prawie jest one shot, one kill snajperka, co nie? Okej, jak oni nie chcą zrobić tą snajperkę one shot, one kill, rozumiem to, ale żeby przynajmniej przyspieszyli fire rate, bo kurde, fire rate tej snajperce jest gówniany, na serio. Wiesz, jeszcze tak na jedną osobę, okej, rozumiem, co nie? Jeszcze na jedną osobę mogę z tym fire rate przytrzymać, co nie? Utrzymać się mogę, ale jak powiemy, tak jak ja jestem takim aggressive sniper, no nie da się, co nie? Nie da się w ogóle tak snajpić, bo kurde, wiesz, chłop ci podchodzi, później, wiesz, dasz radę go obić, co nie? Nie zabijesz go i później kolejny teammate przychodzi, no i, no i gówno zrobię na serio. Dednę bam! Od razu, dednę i nie mam szans w ogóle. No i to jest takie, wiesz, ludzie narzekają na to, co nawet nie jest overpower, co nie? Ludzie gadają, że powinno to znerfić, takie rzeczy. To nie ma nawet aim assista prawie, prawie to jest mniej aim assista niż normalne karabinki. Nawet jak grałem, to obczaiłem to, bo na serio, kurde, jak grałem normalnymi broniami, to jest aim assist jak cholera, nie będę kłamał. Aim assist jest taki mocny tutaj, no wiesz, jest, no porównując do snajperki, co nie, nie będę, wiesz, do Call of Duty, ale do snajperki to jest o wiele większy. Ale tak na serio ta snajperka się czuje, że ona mnie nerwi, na serio, tak wiesz, próbuję być bardziej, wiesz, ja jestem bardzo agresywnym snajperem, co nie, w Call of Duty nawet widać to, jak gram, nie wiem, longbowem albo coś takiego, no to jestem bardzo agresywnym, co nie, ale tutaj to muszę tak troszeczkę tak wolniej grać, co nie, tak powoli, wolniej, co nie, żeby tak, wiesz, muszę, muszę się przyczaić do snajperki, co nie, wiesz, że tak muszę się nie przyczaić, tylko jak to nazwać, że tak Yy, no wiesz, że tak plus i minus, a muszę się dopasować ze snajperką, co nie? Nie mogę, wiesz, że yy, robić to, co ja chcę. Muszę robić to, co snajperka chce i to jest takie, no lipa trochę, co nie? Bo kurde, chciałbym, kurde, być bardziej agresywny tej snajperką w tej grze, bo bardzo lubię snajpienie w tej grze, na serio, bardzo lubię. Nie wiem, jakoś mi się bardziej podoba niż w Call of Duty snajpienie, co nie? W Call of Duty jakieś takie, no nie wiem. Ale tutaj jest zarąbiste, co nie? Ale jakoś nie wiem, no na serio, denerwuje mnie to. Kurwa, jak ja nienawidzę tych ludzi, co używają to armor, co nie? Ten taką tarczę też mnie denerwuje, na serio, oni też powinni to jakoś znerfić czy coś takiego, bo na serio to jest takie denerwujące. Chłop stawia sobie ścianę i nie możesz przez niego strzelić, to nie? Albo jak chcesz przestrzelić, no to musisz jakąś postać wziąć, żeby kurde E M P wziąć, takie rzeczy, no. Ja nie chcę brać jakichś kurde postaci, które muszę, wiesz, counterować, takie rzeczy, no ja chcę grać postacią, którą mam fun, co nie? Bo już kurde przez te ostatnie kilka dni zaczyna mnie ta gra denerwować, co nie? Jak tak ostatnio próbowałem sobie robić settingsy nowe, bo kurde wiesz, tak jak te sens sensitivity, to takie wiesz, że jak spamisz szybko, to jest takie szybkie, a później jak się kręcisz, to jest wolne, co nie? Próbowałem to usunąć, no się czułem niekomfortowo, co nie? Powróciłem do starych settingsów, teraz inne mam settingsy totalnie, jakieś takie, o, nie wiem, jakoś dla mnie są o wiele lepsze, co nie? Tak jak tutaj, strzeliłem przed chwilą i nawet to nie zareagowało, że strzeliłem, co nie? I to jest takie właśnie gówno, że patrz, biegnę sobie, biegnę sobie, robię, robię no scope'a, chłop i wyskakuje. No ja muszę czekać dziesięć lat, żeby strzelić na to, no to jest takie denerwujące. No i patrz, teraz strzeliłem i dopiero zareagowało mi po pięćdziesięciu sekundach, no! I to jest... Tak mnie to denerwuje, co nie? Tak mnie to denerwuje. A próbujesz sobie snajpić for fun, nie wiem, czemu tak się w ogóle dzieje. To mnie właśnie ciekawi, czemu się to w ogóle tak dzieje. Nie no, chłop jest kurwa gównem. Chłop jest takim gównem, na serio. Chłop stoi za tarczą jeszcze dead. No i tu, byłem perfidny na jego głowę, na a shoulder, head, shoulder, nie wiem, jak ta piosenka szła, ale kurde, byłem na jego shoulders i co? I bam, dziewięćdziesiąt H P, brother, what the fuck?